Toyota Highlander dwa tysiące dwudziesty czwarty przyjechała do Top Auto na poprawę zestawu audio. I tak w tym pojeździe wymieniliśmy wszystkie głośniki oraz dołożyliśmy wzmacniacz z procesorem D S P. Już Wam mówię, co tutaj zamontowaliśmy. Jako tweetery mamy D L S-y C R P P U T dwadzieścia pięć, głośniki w drzwiach przednich, tak zwane kickbassy. Mamy tutaj Helixy Compose i siedem, najwyższej klasy głośniki, dwadzieścia centymetrów, bardzo nisko schodzą. Dzięki temu, że zastosowaliśmy tak wysokiej klasy, nieco droższe głośniki do drzwi przednich, mogliśmy zrezygnować z zewnętrznego subwoofera, a co za tym idzie, nie wyko-, nie, nie musieliśmy zajmować żadnej przestrzeni bagażowej w tym pojeździe. W tylnych drzwiach mamy Focale I C Toy sto sześćdziesiąt pięć. Wszystko to zasila Matchup osiem D S P z procesorem D S P. Jak zwykle u nas cała zabudowa jest całkowicie ukryta, nic nie widać, plug and play, nie tracimy gwarancji, a auto gra naprawdę fenomenalnie. Zapraszamy na takie realizacje w Top Auto.